Pracodawcy Rzeczypospolitej Polskiej, pan prezes Zbigniew Kmiecic. Witam serdecznie. Jest pan Ryszard Najda. Witam serdecznie, wiceprezes zarządu Lubelskiego Związku Pracodawców. W porządku dzisiejszego spotkania mamy przyjęcie stanowiska numer 1 na 2011 WKDS-u w sprawie poparcia apelu Komitetu Organizacyjnego Społecznego Protestu przeciwko likwidacji urzędów pocztowych regionu lubelskiego, przyjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały powołania Stałego Zespołu Roboczego WKDS w Lublinie do spraw ochrony zdrowia i przyjęcie uchwały w sprawie zmiany uchwały powołania Doraźnego Zespołu Roboczego WKDS do spraw transportu regionalnego. Czyli pierwszy punkt to przyjęcie tychże stanowisk i uchwał. Następny zasadniczy temat, jaki dzisiaj mamy, to rozwój transportu drogowego i lotniczego na terenie Lubelszczyzny. I tutaj byłaby informacja odnośnie stanu prac nad budową lotniska w Świdniku i stan prac nad budową i modernizacją dróg krajowych na terenie województwa oraz dróg wojewódzkich na terenie Lubelszczyzny. Następny punkt to dyskusja i sformułowanie wniosków. Prezydium Wojewódzkiej Komisji Dialogu Społecznego w obecności dyrektora oddziału lubelskiego Poczty Polskiej, jak również przedstawicieli związków zawodowych Poczty Polskiej. Odbyliśmy dość bogate spotkanie jako przewodniczący poszczególnych grup.